Sezon wystaw czasowych w Galerii Sztuki pARTer w Kłodzku rozpoczął się wraz z nadejściem nowego roku.
Przez cały rok zaplanowaliśmy łącznie jedenaście albo nawet dwanaście wystaw się odbędzie w tym roku. No, najbliższe wystawy to będzie Darek Koźlik w lutym, w marcu już y, tradycją się robi wystawa Siła Kobiet, a jest duża, także zapraszamy serdecznie. W kwietniu będzie się prezentował znakomity malarz czeski Petr Samek z okazji jego czterystulecia twórczości. W maju natomiast wspólna wystawa Kłodzkiego Klubu Fotograficznego. I tak co miesiąc będziemy się tutaj spotykali z już uznanymi twórcami, ale również nasza galeria jest otwarta dla działalność amatorską. trzydziestego pierwszego stycznia taka krótka, ale też tradycyjna wystawa Nasza Choinka przygotowana przez przedszkole numer cztery, a pojawi się też wystawa Małego Studia Plastycznego we wrześniu. Myślę, że nie zabraknie tutaj bardzo, bardzo różnorodnych technik plastycznych.
Wystawą inaugurującą kolejny rok była ekspozycja prac graficznych autorstwa Seweryna Basiaka.
Jest to trzydzieści pięć prac z, róż, z różną tematyką. Są to surrealistyczne takie wizje różnego typu, które mają <clears throat> przekaz jak gdyby taki no, bardzo poetycki, tak, w swoich pracach. Staram się pokazywać rzeczy, które nie są jak gdyby jednolite i jednoznaczne.
Prezentowane prace tworzone były techniką monochromatyczną przy użyciu cienkopisów, redisów i rapidografów na białym tle. Nie są jednoznaczne pod względem użytych środków wyrazu i ukierunkowania odbiorcy.
Ponieważ znam autora bardzo długo już <laughs> i część prac już znam, już widziałam. Od zawsze budziły we mnie ogromną ciekawość, czasem chyba nawet konsternację, są niektóre dosyć agresywne, oryginalne. No i bardzo, bardzo polecam posiedzieć, posiedzieć, przypatrzeć się dłużej niektórym zdjęciom, bo zawierają mnóstwo, mnóstwo różnych i informacji, ogromną, ogromny potencjał wyobraźni autora. Wydaje mi się, że te prace starsze jakby bardziej są dla mnie sentymentalne, bo mówię, troszeczkę się znamy, więc te prace widziałam e, kilkakrotnie i za każdym razem gdzieś odczytuję w nich też coś nowego <laughs> z każdą jakąś wystawą.
Ciekawie, interesująco, intrygująco i subiektywnie. Jest bardzo precyzyjna, właściwie każdy obraz, e, można w nim doszukiwać się wielu szczegółów, jest bardzo interesujący i można patrzeć, patrzeć i szukać.
Mnie rysunek zawsze zachwycał, a tutaj jest precyzja, to co lubię, także nic dodać, nic ująć. Jestem dopiero na początku, a już mi się podoba, także jeszcze sporo przede mną, mam nadzieję, że to będą miłe wrażenia.
Autor od dzieciństwa rysował i malował otaczającą go rzeczywistość. W swojej pracy twórczej nie ogranicza się do jednego obszaru sztuki, bowiem zajmuje się rysunkiem, grafiką, fotografią, malarstwem oraz rzeźbą.
Od dziecinnych lat zajmuję się rysunkiem.
Były te rysunki, które były wykonywane oczywiście w zeszytach na samym początku. W zeszytach, na kartkach. Dużo rysowałem, malowałem, także od, od samego początku miałem zdolności plastyczne.
Jest pan zadowolony z tego, że ten wernisaż odbywa się tutaj w Kłodzku?
No jestem jak najbardziej zadowolony i planuję jeszcze następny, kolejny, tak? Będzie to w najbliższym czasie, czyli gdzieś na, w okresie czerwca, z, już porozmawiałem. Będzie to malarstwo.